Około godziny 12 28 października na drodze krajowej nr 8 pomiędzy Przystroniem a Łagiewnikami doszło do zdarzenia drogowego z udziałem trzech pojazdów. Dzierżoniowscy policjanci ustalili, iż sprawcą był 19-letni kierowca Iveco, który nie zachowując bezpiecznej odległości między pojazdami najechał na tył samochodu Tesla kierowanego przez 58-letniego mężczyznę. Uderzenie było na tyle duże, że skutkowało najechaniem osobówki na naczepę będącą w składzie z ciężarówką Scania, za kierownicą której siedział 44-letni mężczyzna. Na sprawcę nałożono mandat karny.
Tablica rejestracji.